Czy kamienie naturalne, dekoracyjne klei się na jakiś specjalny klej, o którym wiedzą tylko nieliczni, czy też wykorzystuje się klej do płytek? Odpowiadam, jeżeli planujesz wykonywać właśnie samodzielnie takie rzeczy, będziesz przyklejał jakiś kamień dekoracyjny, jakiś kamień z pola, jakieś kamienie, takie rzeczy ładne, ale właśnie z kamieni wyrobionych, na przykład tak jak tutaj widzisz na załączonym obrazku, jest to moja praca, na przykład będziesz robił takie rzeczy, gdzie masz do czynienia właśnie z kamieniem i zastanawiasz się, jak to po prostu przykleić, żeby ci się trzymało, żeby to nic nie odpadło. Wiadomo, musisz spełnić te wszystkie wymogi odnośnie podłoża, żeby ono było odpylone, zabezpieczone, zagruntowane, tak i tak dalej, i tak dalej, ale również klej tutaj jest istotny. Istotny, no bo kamień ma w sobie to, że jednak jest dość ciężki, może tobie odpaść pod wpływem niekorzystnych warunków atmosferycznych, pod wpływem samej temperatury. Dlatego tutaj potrzebujesz dość dobry klej jakościowo, dobrego producenta, a nie jakiegoś glazurnika Mapeja najtańszego. Takie nie zdadzą egzaminu, mogą odpaść, możesz mieć reklamację albo no, możesz mieć potem awarię, usterkę i będziesz to poprawiał. Taki kamień trochę waży, coś ci upadnie, jakąś płytę chodnikową podbije, kwiatka dla żony, czy cokolwiek. Dlatego wybieraj kleje do płytek, ale właśnie kleje żelowe tutaj zalecam, o podwyższonej właśnie parametrach na działania atmosferyczne oraz o niskim spływie. Takie kleje są moim zdaniem bardzo dobre. Nie będę podawał Tobie tutaj żadnej marki, w innym materiale to nagram, bo skupiamy się na tym, czy są jakieś specjalne kleje do kamieni naturalnych. Nie ma. Kleje do płytek są w zupełności wystarczające. Przyklejasz, zostawiasz, fugujesz. Procedura jest taka sama jak podczas klejenia płytek. Także to tyle. Mam nadzieję, że już wiesz, że do klejenia właśnie kamienia dekoracyjnego wykorzystujemy zwykły klej, dlatego też dawaj śmiało łapki, komentuj, udostępniaj ten film dla znajomych. Mam nadzieję, do zobaczenia. Dziękuję za Twój czas. Życzę Ci wszystkiego dobrego. Mówił Damian Budowlaniec. Cześć!